Siemanko, siemanko, witam serdecznie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Nie było żadnych live'ów, ani nie było żadnych filmików. <clears throat> Możecie jeszcze usłyszeć, że mój głos nie jest, <clears throat> nie wrócił do końca. Jestem przeziębiony jeszcze. Dopiero z dwa trzy dni temu zacząłem wracać mniej więcej do normy, ale mój głos jeszcze nie nadaje się do <clears throat> live streamów, do jakiś krótki filmik, tak jak dzisiaj chcę nagrać, to da radę, żeby jeszcze pogadać chwilę, ale ogólnie dalej mam zatkany nos i e, moje gardło niestety nie współpracuje ze mną tak jak trzeba. <clears throat> Ale chciałem wam powiedzieć o pewnej promocji, którą znalazłem teraz. E, wiadomo, jak się siedzi w domu, e, nie może się, nie można nagrywać, ani nie można grać, to trzeba coś zająć się czymś innym i zacząłem tam szperać i szukać i stwierdziłem sobie, dlaczego by nie sprawdzić Xbox Game, Game Pass na P C, ta ile to kosztuje w ogóle, i znalazłem na Enebie, na stronie eneba kropka com. Od razu tutaj mówię, że nie sponsoruje mnie żadna strona, ani nie mam żadnego biznesu w tym, sam z siebie po prostu daję wam informację. <clears throat> Jeżeli nie macie jeszcze um, subskrypcji Xbox Pass Ultimate, to jest fajna tutaj oferta. Jak widzicie, cena dwadzieścia osiem centów, eurocentów. Na złotówki tego nie będę przeliczał, bo to każdy musicie sobie sami przeliczyć, ile to jest. Dodając to do koszyka, tam jest jeszcze są jakieś opłaty, jeszcze czterdzieści ileś tam centów. Opłata bierze, opłatę bierze ta strona chyba Eneba albo coś, albo ktoś, nie wiem, jakaś jest opłata jeszcze i razem to wychodzi siedemdziesiąt eurocentów, więc yy, myślę, że około ile tam trzy, trzy złote coś, cztery złote, nie wiem jak to przeliczyć, po ile tam euro, ale około, około tej ceny właśnie, około czterech złotych jest na dwa miesiące e, subskrypcja Xbox Game Pass Ultimate. To jest konto dzielone na peceta, na konsolę. Także jeżeli, ma, jeżeli macie jedno i drugie, albo macie tylko peceta, albo tylko konsolę, to możecie sobie takie coś zakupić. Z dwa miesiące oczywiście zdążycie to wykorzystać. Dużo gier jest E A Play, tutaj włączyło się do Xbox Game Pass oczywiście. Ja pobieram teraz Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa. dziesięć godzin możemy przetestować te gry, czyli dziesięć godzin w grze mija i blokują tą grę, ale oczywiście fajna opcja dla tych, którzy chcą sobie popróbować i przetestować, jak w ogóle Battlefield wygląda w tym roku i jak działa na ich sprzęcie.
No i myślę, że właśnie zaraz jak pobieram, to zrobimy sobie live'a, jak już gardło mi wróci do normy za <clears throat> dzień lub dwa. Z Battlefielda dwadzieścia czterdzieści dwa. Pobieram też Anthem, bo ciekawi mnie ta gra, jak wygląda. Preya też pobrałem sobie, Prey też fajnie wygląda. Nie wiem, jest, jest sporo gier, które chciałem przetestować, ale jest naprawdę tyle opcji, że chce, trzeba powiedzieć sobie, co wybrać pierwsze, co przetestować pierwsze. Nie mogę wszystkiego naraz ograć, a też miejsca na dysku nie mam nie wiadomo ile, żeby to wszystko pobierać, więc przetestuję sobie, pobiorę, pogram, usunę wtedy i zobaczymy. Dużo jest gier. Oczywiście to jest tylko dla nowych subskrybentów, czyli jeżeli wasze konto Xboxowe, Microsoftowe było już używane do Xbox Game Pass, to to nie możecie wykorzystać tego, ale zawsze można założyć sobie nowe konto na próbę i wtedy wykorzystać ten kod. Myślę, wydaje mi się, że super opcja. Oczywiście mówię tutaj drugi raz, nikt mi za to nie płaci, po prostu nie jest to sponsorowane, tak po prostu chciałem wam dać informację, że taka opcja jest, fajna rzecz. Teraz na zimę dużo gier do ogrania, jeżeli chcecie wypróbować, to super, super sprawa. No i widzimy się oczywiście niedługo na live, jak mówię, może w środę już mi się uda z tym gardłem do porządku doprowadzić. Pozdrawiam serdecznie i szczęśliwego nowego roku, bo to jeszcze styczeń mamy, niedaleko minęło od Sylwestra, ja nie miałem okazji wam tego złożyć, moje gardło mi nie działało. Także <clears throat> pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, na razie.